No to witajcie ponownie, tym razem w rajdzie Grecji. Pierwszy odcinek średni shooter, drugi odcinek drugi e, też średni shooter, no ale mamy deszcz, więc lecimy z mokrym shooterem. Bardzo dużo deszczowych rajdów mi się tutaj zdarza, tak teraz zauważyłem. Nie, nie wiem, czy to, czy to tutaj są już predefiniowane, czy to jest może losowo, jeżeli chodzi o pogodę, ale wydaje mi się, że jest to już predefiniowane odgórnie, żeby każdy miał dokładnie takie same warunki.
Do ostrożnie. Pięć prawy przez szczyt.
W stu procentach nie jestem pewny, ale, ale coś mi się wydaje, że tak i, i tak to wygląda.
I sześć prawy. Sześć lewy zacisk do trzy przez szczyt. Sześć prawy. I trzy prawy zacisk do dwa.
No kurde, powiem szczerze, nie wiem, rajd Grecji pamiętam najbardziej chyba z Colina właśnie dwójki.
I sześć lewy. I sześć lewy przez szczyt.
No tam... E, chwila, czy tam był...
I długi sześć prawy zacisk do pięć.
Tak, tam był rajd Grecji. Bo pamiętam, że zawsze bardzo duże problemy miałem z rajdem Grecji w Colinie dwa, przynajmniej za dzieciaka, tak, tak mówiąc.
I sześć lewy. I sześć prawy przez hopę. I sześć prawy trzydzieści. I cztery lewy.
No Colina dwójkę miałem dosyć e, stosunkowo wcześnie, jeżeli chodzi o gry, bo tak jak miałem swoją pierwszą grę e, w ogóle na komputer, no to, to był rok dwa tysiące trzeci, czwarty, jak miałem około pięć sześć lat.
trzydzieści. I pięć lewy. Sześć prawy przez szczyt. trzydzieści. I sześć lewy. Ostrożnie, sześć lewy przez hopę. Skraj lewej. trzydzieści. Hopa. trzydzieści. Długi cztery prawy.
Ło, prawie widownie. No tam było Anno tysiąc sześćset dwa oczywiście.
Do sześć lewy. Prawy. Długi trzy lewy.
E, później było Rally Championship, o którym w ogóle mam materiał, tak więc zapraszam.
Do długi cztery prawy. Do pięć lewy i sześć prawy.
E, no i oczywiście później pojawił się Colin McRae dwa.
Do szczyt i sześć lewy.
Tak więc e, było to spoko.
Pięć prawy przez szczyt.
No później wiadomo się już trochę to portfolio gier, w które grałem, rozbudowywało, rozbudowywało, chociaż przez bardzo długi czas grą, w którą praktycznie tylko się zagrywałem, był Counter-Strike jeden sześć.
I lewy. I długi cztery prawy. Sześć lewy. Skręt sześć lewy przez hopę.
No oczywiście wersja no Steam, bo wtedy, wtedy nie miałem połączenia internetu z internetem w domu, no i C S A miałem z kafejki internetowej.
Sześć prawy. Sześć lewy przez szczyt. Pięć lewy przez szczyt i pięć prawy. Wąsko. I dwa lewy. Do sześć lewy i sześć prawy.
Nie wiem, czy tą historię już kiedyś opowiadałem.
Do sześć prawy. Trzymaj prawy. Cztery lewy przez szczyt.
Jest to całkiem możliwe, że to już opowiadałem.
I sześć prawy. Trzydzieści.
Ale byłem, jestem z takiej małej miejscowości na Dolnym Śląsku, że było dofinansowanie Unii Europejskiej na Dom Kultury.
Lewy i trzy prawy zacisk. Do dwa prawy. I długi sześć lewy zacisk.
No i w tym Domu Kultury e, została przeniesiona taka mała kafejka internetowa.
Trzydzieści. Lewy zacisk do dwa.
Wtedy się oczywiście powiększyła, no bo były środki unijne, no to był kupiony nowy sprzęt.
Do nawrót prawy otwarty.
E, wcześniej był to ta, była to taka gminna inicjatywa.
Sześć lewy.
O kurwa.
Sześć lewy przez szczyt.
E, no to wygadałem, chyba że zacenzuruję.
Długi sześć lewy przez szczyt. I szczyt i trzy lewy.
E, no to była taka inicjatywa, że kafejka internetowa była za darmo.
trzydzieści. Długi sześć prawy.
No i co?
trzydzieści.
No chodziłem tam jako dzieciak, no bo to było jedyne miejsce, gdzie miałem dostęp do internetu, więc Więc no mogłem sobie tam na przykład pograć wtedy jeszcze w proste gry flashowe.
Trzy lewy. trzydzieści. Długi sześć prawy przez szczyt zacisk do cztery.
No nie wiem, no jako pięcio-sześciolatek, no to wiadomo, że takim e, największym zainteresowaniem no były rzeczy związane z samochodami, no i Hot Wheelsami. Powiem wam, że było ma- była masa gier właśnie flashowych związanych z Hot Wheelsami, jak na przykład robienie najlepszego paliwa dla Hot Wheelsów. No nie wiem, no <laughs> było tego dużo. Naprawdę bardzo, bardzo dużo takich rzeczy. No, no było takich no gierek, które się po prostu pamięta, nie wiem, większość z was pewnie pamięta też grę wojenną, Miecze i Sandały, no były to, to gry po prostu, na których się człowiek trochę wychował, no też te komputery nie były wybitne. No i przede wszystkim e, był Counter-Strike jeden sześć. To było, to było coś, co bardzo mocno weszło. Pamiętam pierwszy raz chyba jak zagrałem w C S a to...
I ostrożnie trzy lewy.
To był to rok... No nie powiem który. No ale no młody byłem, no jak mówię, no pięcio- albo sześciolatek. Tak więc ym, było to w naprawdę młodym wieku, kiedy pierwszy raz odkryłem C S a. No i zagrywałem się w C S a bardzo, bardzo długo, bo tak jak zacząłem w wieku sześciu lat, no powiedzmy, no już zawyżam ten wiek, że to będzie sześć, nawet siedem. No to w dwa tysiące piętnastym jak e, rozpocząłem grę w C S A G O, no to macie około dziesięć lat, czy nawet jedenaście grania w Counter-Strike jeden sześć, bo c- przez cały ten okres, kiedy, kiedy grałem również w inne gry, no to cały czas na komputerze znajdował się Counter-Strike jeden sześć, w którego grałem niesamowicie dużo. Przez brak internetu, no niestety z botami, no ale były to, tak jak zaczynałem na botach normalnych, skończyło się na tym, że boty na poziomie eksperckim nie stanowiły dla mnie żadnego problemu.
I sześć lewy przez
No ale to są stare dzieje. W tym momencie wiadomo, Counter-Strike Global Offensive, no ale tutaj boty zachowują się jakby, no miały może ćwierć mózgu, niestety. Jest to coś, co, co Valve trochę zrąbało, to no i jest to właśnie A I, które jest no w botach po prostu.
skręt dwa prawy za znakiem. I długi sześć lewy zacisk.
Te boty naprawdę okej strzelają czasami, fajne mają pozycje i tak dalej, ale w porównaniu z botami z Counter-Strike'a jeden sześć, no to z jeden sześć też nie były jakieś ultra inteligentne i bardzo nie miały nie wiadomo jakich umiejętności, ale czasami miało się wrażenie, że boty grają tak, jakby miały cheaty.
Tak przynajmniej to zapamiętałem, przynajmniej z tych wersji C S A, z których korzystałem, bo tutaj też trzeba o tym wspomnieć.
Pięć prawy przez szczyt, wąsko. I dwa lewy. Trzy prawy przez szczyt. I sześć lewy zacisk i skręt dwa lewy.
E, większość czasu nie korzystało się z tej oryginalnej wersji C S A jeden sześć, to znaczy e, nie z oryginalnej, e, nie z wersji, która była po prostu skrakowana, żeby działać bez Steama, ale z różnych wersji, które miały na przykład podmienione modele broni, które miały podmienione e, podmienione modele postaci, no po, po prostu było tego dużo, a ja tymczasem przez chwilę zrobiłem e, <laughs> arabskie wyczyny, czyli jazdę na dwóch kołach, no ale niestety nie skończyło się to zbyt dobrze.
pięćdziesiąt pięć prawy. Sześć lewy. Sześć lewy przez szczyt. I pięć prawy zacisk. I stop.
No, cały porysowany, a taki ładny niebieski lakier ma na sobie. E, wracając jednak, pamiętam jedną taką specyficzną wersję C S A jeden sześć, którą uwielbiałem i nie mogłem jej później znaleźć w ogóle. Miała bardzo zmodyfikowany, zmodyfikowany wygląd broni. I to było coś, co mi, co mi bardzo pasowało, w szczególności M cztery A jeden S. To było coś niesamowitego, jak ta, jak po prostu ta broń wyglądała, bo ona została przerobiona, miała zmieniony tłumik, dodany celownik do, do modelu, z niego oczywiście nie można było korzystać, no bo to było M cztery A jeden S.
Dwa. Start. Sześć lewy i długi cztery prawy zacisk. Cztery lewy, trzymaj lewej i szczyt i sześć prawy. I długi cztery lewy, pięćdziesiąt.
No, no wyglądała jak M K wyjęta po prostu z ekwipunku żołnierza Navy Seals i to było <laughs> niesamowite, jak to wyglądało.
I sześć prawy i długi sześć lewy. I ostrożnie, trzy lewy przez szczyt.
Inne bronie również miały zupełnie inny wygląd.
trzydzieści prosty i sześć prawy zacisk do trzy. Skała pod kółeczkiem.
Niestety nigdy nie udało mi się znaleźć ponownie tej wersji, a żałuję bardzo, bo...
I sześć lewy przez szczyt, pięćdziesiąt.
Oj, tutaj trochę przesadziłem. Bo wersja ta miała niesamowicie dużo map.
I pięć lewy i nawrót prawy otwarty.
Tam e, było około stu czy nawet dwustu map w tej wersji. Ona ważyła jak na tamte czasy dosyć dużo.
I ostrożnie, długi pięć lewy zacisk do trzy.
Bo przynajmniej w przypadku C S A jeden sześć, bo tak jak normalny C S ważył chyba coś około dwóch gigabajtów, ta wersja ważyła gigabajtów sześć.
I długi sześć prawy otwarty. Zacisk. I długi sześć lewy przez szczyt zacisk.
Tak więc, tak więc było to.
I długi pięć prawy przez hopę.
Też z C S-em jeden sześć pamiętam jedną ważną rzecz.
I długi sześć prawy przez hopa i cztery lewy.
<laughs> To jak już byłem w...
pięćdziesiąt sześć lewy i sześć prawy przez szczyt.
To jeszcze byłem wtedy w szkole podstawowej, mieliśmy kółko informatyczne.
Trzymaj prawy. I sześć prawy przez szczyt. I sześć prawy przez siodło.
Jak wiadomo, czasami kółko informatyczne kończy się tak, że gra się w gry.
Szczyt i siodło i trzy lewy.
My robiliśmy to bardzo często. Mieliśmy na akurat takiego w miarę spoko nauczyciela, który pozwalał.
I długi sześć prawy. I sześć lewy i trzy prawy przez szczyt.
E, jedynym jego wymogiem było to, że musieliśmy wyłączyć krew w C S-ie. No bo wiadomo, brak promocji przemocy.
Cztery lewy. I szczyt i długi pięć prawy.
No, takie, takie trochę głupie, no ale z jednej strony, no dobra.
Ostrożnie, cztery prawy wąsko. trzydzieści prosty.
Chciał mieć dupokryjkę, jakby jakiś inny nauczyciel wszedł i zobaczył, że gramy w C S-a, że no chociaż nie ma krwi.
Trzy prawy przez szczyt. I trzy lewy otwarty.
E, wiadomo, jak to wygląda.
I zacisk. I trzy lewy.
Generalnie pamiętam, że właśnie na tych komputerach tam też były pobierane mapy i pamiętam, że jedna mapa mi się bardzo spodobała i że wtedy, no wiadomo jak to wyglądało, nie miałem jeszcze wtedy połączenia z internetem w domu, No i się zastanawiałem, jakby to załatwić, żeby zgrać tą mapę, skoro nie mam pendrive'a.
Do sześć prawy i pięć lewy. Trzymaj lewej. I długi sześć prawy. I nawrót prawy otwarty. Cztery lewy i nawrót lewy otwarty. pięć prawy i cztery lewy. Trzymaj
Pendrive'y wtedy były zajebiście drogie, jeszcze. Za jeden gigabajt trzeba było zapłacić bardzo dużo pieniędzy.
I długi pięć prawy przez szczyt. Trzymaj prawej. I cztery lewy.
Też trochę inaczej wtedy...
trzydzieści prosty.
Inaczej wtedy pieniądze wyglądały, inna inflacja, inny, inna sytuacja e, ekonomiczna w Polsce była.
I sześć lewy nie ciąć. I długi trzy prawy. Do sześć lewy przez szczyt. I sześć prawy i trzy lewy.
E, no i tak patrzę, no jest napęd na płyty, no ale nie ma płyty.
trzydzieści. Trzy prawy. Wąsko.
Za to zapytałem nauczyciela, czy są dyskietki.
trzydzieści cztery prawy i trzy lewy.
I nigdy nie zapomnę tego, jak zadowolony wychodziłem ze szkoły. Oczywiście już podstawowej, więc to był rok około dwa tysiące dziewiąty dziesiąty z dyskietką, na której miałem mapę do C S A jeden sześć.
I długi pięć prawy zacisk. pięć lewy trzydzieści. Otwarcie nawrót lewy.
<laughs> I to, to jest coś, co do tej pory pamiętam.
I sześć prawy przez meta. trzydzieści i stop.
No, takie fajne wspomnienia starych czasów. To oczywiście już są te małe dyskietki, a nie te duże, no ale też, też były takie sytuacje, gdzie na przykład takie bardzo małe pliki dało się wrzucić na dyskietkę i, i przenieść z miejsca do miejsca, z komputera na komputer.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I sześć prawy.
No była to naprawdę spoko.
I sześć lewy trzydzieści.
No matko, przepraszam, spoko opcja.
Skręt sześć lewy, shooter.
A więc taka historia ze starych czasów.
pięćdziesiąt prosty. Ostrożnie pięć lewy przez szczyt. Trzymaj wewnętrznej.
No rok, po, po, powiem szczerze, z czasów dosyć o, przyjemnych, jeżeli chodzi o takie życie jako dzieciak, no bo no też się inaczej spogląda jako dorosły, inaczej jako dzieciak.
Skały po zewnętrznej. I pięć prawy. I sześć prawy. pięć lewy. trzydzieści prosty. I cztery lewy. trzydzieści. I sześć i cztery lewy.
Eee, no beztroskie po prostu życie było.
Do pięć prawy przez szczyt. I bardzo długi sześć lewy zacisk do pięć.
Było łatwiej, nie było tyle zmartwień i...
I cztery prawy twardy.
Matko, mam dwadzieścia pięć lat, a gadam jakbym był w średnim wieku.
trzydzieści trzy lewy.
<laughs> Ale wiecie co, no tak to niestety jest, że w pewnym momencie się, e, się człowiek ka- kapuje, że no w sumie za dzieciaka no to nie było tak źle, bo w zasadzie się niczym człowiek nie przejmował.
Do sześć prawy przez szczyt. cztery lewy przez szczyt. Do sześć prawy. Do pięć lewy. Do pięć lewy.
Było, no było łatwiej, jakby nie patrzeć.
I ostrożnie. Sześć prawy przed chwilą. Zostań po zewnętrznej. I hop. I cztery lewy.
Było o wiele łatwiej.
Do sześć lewy zostań po zewnętrznej.
Nie, pieniądze po prostu rodzice zarabiali, my się nie musieliśmy o nic martwić.
I dwa prawy. I sześć lewy przez szczyt. Do pięć prawy przez szczyt. Trzy lewy.
Jedzenie zawsze w lodówce było, przynajmniej w większości przypadków. Wiem, że są osoby, które miały naprawdę ciężko kiedyś, ale,
I sześć lewy. I pięć prawy. pięćdziesiąt. Na asfalt i pięć lewy.
ale no wygląda to jak wygląda. No w tym momencie już jak, jako dorośli, no zdajemy sobie sprawę, jakie to było fajne czasy.
sześć prawy trzydzieści. sześć prawy zacisk i ostrożnie skręt pięć lewy.
Jakby się chciało wrócić, no ale powiem szczerze, tak w przypadku bycia dzieciakiem,
Szuter nie ciąć. sześć prawy i długi sześć lewy zacisk do pięć. Do pięć lewy i pięć prawy zacisk do cztery.
nie powiem, że chciałbym nie wiadomo jak daleko do tyłu wrócić, no bo są rzeczy, które w tym momencie są lepsze, no ale
trzydzieści skręt nawrót lewy. Do ostrożnie cztery prawy zostań.
Po zewnętrznej i dwa prawy.
No, no są pewne sprawy, które,
I pięć lewy przez szczyt i dwa prawy.
które fajnie by było mieć sprzed tych kilkunastu lat, jak na przykład kości.
I długi trzy lewy przez szczyt zacisk do dwa.
<laughs> Kości i stawy w szczególności. No u mnie to jest trochę inna,
trzydzieści prostój i cztery lewy.
e, trochę inna historia, jeżeli chodzi o stawy i o kości, bo no bo tu było, to była taka była jedna mała przygoda z jedną chorobą, z którą w zasadzie dalej walczę.
pięćdziesiąt. Długi sześć prawy zacisk do skręt cztery przydołek. pięćdziesiąt. sześć prawy.
Ale to, to już zaraz wam opowiem, jak to wygląda.
Do hopy prosty trzydzieści trzy prawy.
W tym momencie dokończymy etap.
Długi sześć lewy zacisk do trzy.
Nie chcę też zaczynać tak historii, jak mamy przejść do strefy serwisowej, ze względu na to, że zaraz zgubię wątek.
trzydzieści. Zostań po lewej przez szczyt i długi sześć prawy zacisk do trzy.
Mam nadzieję, że wątku nie zgubię też teraz, jak już powiedziałem, że za chwilę będzie.
Do skręt dwa prawy zostań po zewnętrznej skały.
Tak więc no, za chwilę się tym zajmę.
Stop. Przez metę cztery lewy przez szczyt i stop.
<laughs> Naprawdę na chwilę, za chwilę się tym zajmę. Tymczasem zobaczmy, jaki będzie następny rajd. Chociaż chwila, czy to było... Nie, to był już czwarty etap rajdu Grecji, więc przechodzimy do następnego rajdu, czyli... O jest, rajd Szwecji, super, tego mi było trzeba. Ja, dzień prób ustawienia auta, jak tu mamy. Pogoda śnieg, pogoda pochmurnie i mamy głównie cienki śnieg, więc ustawiamy opony na śnieg. A teraz zaczynając całą historię, no to słuchajcie, wygląda to tak, w dwa tysiące siedemnastym roku,
cztery, sześć prawy i lewy i cztery prawy, pięćdziesiąt prosty.
w zasadzie od końcówki dwa tysiące szesnastego do tak mniej więcej początku dwa tysiące siedemnastego e, niesamowicie przytyłem i miałem problemy z układem pokarmowym.
cztery lewy, sześć prawy i sześć lewy zacisk do trzy, sto siedemdziesiąt prosty.
I było to dziwne i to bardzo, bo był to czas, gdzie nie jadłem jakoś dużo, to, więc też rodzice tak mówili, że to nie jest normalne.
Ostrożnie trzy prawy pod sześć lewy zacisk do pięć i trzy lewy. Do trzy lewy.
Byłem bardzo często zmęczony, spałem bardzo długie godziny i było zastanowienie, co, co może być nie tak, że jest w zasadzie codziennie tak samo.
I pięć prawy otwarty. I sześć prawy i sześć lewy pod mostem.
A więc no, pierwsze co, no to wizyta u lekarza rodzinnego i tam no, no dobra, tutaj wszystko osłuchowo wygląda ok, tu jest ok.
trzydzieści i cztery lewy, pięćdziesiąt. I sześć prawy zacisk.
Zostałem wysłany na badanie krwi.
Do długi sześć lewy otwarty przez szczyt, siedemdziesiąt.
I na badaniu krwi wyszło, że mam, że miałem wtedy T S H przekroczone siedmiokrotnie.
sześć lewy przez szczyt, pięćdziesiąt. I pięć lewy przez szczyt i sześć prawy, pięćdziesiąt.
Nie jest to nie wiadomo jak ogromny wynik w, nie, w przypadku, no porównując z niektórymi przypadkami.
cztery lewy. sześć prawy i długi sześć lewy.
No ale tutaj wam powiem, no zaczęło się nieciekawie.
Ostrożnie prawy i trzy lewy.
No później po, oczywiście po wizycie u kilku lekarzy, no zostałem zdiagnozowany, że mam niedoczynność tarczycy, od dwa tysiące siedemnastego się leczę.
sześć lewy, siedemdziesiąt. Ostrożnie długi sześć prawy zacisk do dwa. pięćdziesiąt. sześć lewy.
No i wiecie, no tarczyca jest związana z hormonami, to jest, to jest dosyć spory problem, jak właśnie tarczyca ma niedoczynność lub nadczynność.
Do sześć prawy przez szczyt, pięćdziesiąt. pięć prawy i sześć lewy. Ostrożnie pięć lewy, cztery prawy.
Jeszcze jak ktoś ma przy tym Hashimoto, to ma przerąbane.
Do długi pięć lewy zacisk do cztery.
Ale wracając.
Do długi sześć prawy siedemdziesiąt.
No wiecie, tak miałem, to miałem. Leczy, zacząłem się na to leczyć w dwa tysiące siedemnastym.
Ostrożnie pięć prawy.
No i niedługo później okazało się, że no pierwszy efekt niedoczynności tarczycy to było osłabienie stawów i okolic stawów.
sześć lewy. I sześć prawy zacisk do pięć. pięć lewy siedemdziesiąt.
No bo naderwałem łąkotkę w lewym kolanie.
I sześć lewy zacisk trzydzieści.
To mi bardzo, ale to bardzo zaszkodziło. No bo wiecie, no tak jak ma się niedoczynność tarczycy i można ćwiczyć, można coś robić, no to jeszcze w miarę można to za- zatrzymać na tym początkowym stadium, żeby nie przytyć za dużo, żeby też za wiele się tam nie stało ze zdrowiem.
sześć prawy i sześć lewy trzy. I sześć prawy zacisk pięć. I sześć lewy siedemdziesiąt prosty. sześć prawy i pięć lewy wąsko. trzydzieści prosty, sześć prawy wąsko i lewy.
No a w momencie, kiedy się nie da, no bo nie można się ruszać, tak, zapakowali mnie w gips na trzy tygodnie, no to już pojawia się problem.
I pięć prawy i lewy. cztery prawy. Do sześć lewy i pięć prawy przez metr pięćdziesiąt do stu.
No, chodzenie oczywiście o kulach. Nie będę mówił, jak wtedy miałem transport do szkoły, bo to, to do szkoły miałem wtedy dziesięć kilometrów, to byłem wtedy w technikum jeszcze.
pięć, cztery, trzy,
No i wiecie, no wyglądało to tak, że nie ruszając się przez te trzy tygodnie, no znowu przybyło trochę więcej wagi, no i tak to się mniej więcej pociągnęło.
sześć prawy przez szczyt, trzydzieści, cztery prawy i sześć lewy sto,
No i był spokój.
i sześć prawy siedemdziesiąt,
Tam było po drodze kilka takich...
sześć prawy trzydzieści, sześć lewy siedemdziesiąt,
Ło, a co to się... Dobra, wjechałem za, za głęboko w śnieg. Było takich sytuacji, gdzie to moje kolano tam jeszcze potrafiło wyskoczyć na chwilę, czy zgiąć się nie tak, jak powinno.
sześć prawy przez szczyt za skałami i sześć lewy wąsko.
Przez co na przykład raz upadłem w autobusie, e, próbując wysiąść.
I sześć prawy sto prosty.
Tak więc... E, no, było, było ciekawie po tym, po tym, e, po tym wszystkim.
I ostrożnie trzy prawy i dwa lewy. trzydzieści na ląd, trzysta prosty.
No a później był spokój przez cztery lata tak naprawdę.
Ostrożnie trzymaj lewej, wąsko i sześć lewy.
Były oczywiście,
Ostrożnie lewy i skręć dwa prawy na wąski most i dwa lewy otwarty.
były oczywiście takie momenty, że, że bolało mnie to kolano, nawet jak starałem się jakoś bardzo go nie obciążać.
I sześć prawy i sześć lewy przez szczyt. pięćdziesiąt. sześć prawy siedemdziesiąt.
Trochę uprawiałem sportu, żeby oczywiście dalej nie nabierać jakoś nie wiadomo jak dużo wagi.
Nawróć prawy otwarty. Nawrót lewy otwarty.
No ale też no po tym, po tym całym incydencie no miałem i tak za wysoką wagę.
pięćdziesiąt. cztery lewy otwarty.
No i próbowałem to zrzucić, nie było łatwo, no trochę się udało.
I sześć prawy i szczyt sześć, pięćdziesiąt.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku już pracowałem wtedy ponad rok w Asplexie, no to nie jest jakaś tajemnica, gdzie pracowałem kiedyś.
pięć prawy i pięć lewy otwarty. sześć prawy trzydzieści. Szczyt i sześć lewy i pięć prawy przez skałami.
Generalnie było wszystko fajnie i mieliśmy paintballa firmowego.
trzydzieści, cztery lewy, pięćdziesiąt prosty.
Na tym paintballu firmowym mm, byłem za osłoną Czekałem, aż przeciwna drużyna przestanie strzelać.
pięć lewy zacisk przez szczyt i cztery prawy. I szczyt trzydzieści cztery lewy.
No i chciałem przebiec do, jak już przestali, chciałem przebiec do kolejnej osłony. I pech chciał, że całą swoją masę e, dałem na prawą nogę i chcąc ruszyć, no możecie sobie wyobrazić, co się stało.
sześć prawy
Kolano po prostu puściło.
pięćdziesiąt.
Jedyną różnicą w tym wypadku do naderwania łąkotki w moim lewym kolanie, bo tym razem było to prawe kolano, e, było to, że usłyszałem chrupnięcie.
Zacisk do cztery. sześć lewy trzydzieści. Do sześć prawy jest
Uwierzcie mi, jeżeli słyszycie chrupnięcie, to jest źle, w szczególności, że miałem maskę na, e, na twarzy, która też osłaniała uszy.
trzy lewy przez pięćdziesiąt do stu.
E, tak więc e, <laughs> no wyglądało to jak wyglądało. Pojechałem wtedy do szpitala, tu ponownie zawiodłem się na Polskiej Służbie Zdrowia, bo w przypadku gipsu poprzedniego e, musiałem sobie sam ściągać gips, tutaj było zupełnie inaczej. Pojechałem do pierwszego szpitala, który mi powiedział, że tu będę czekać dziesięć godzin i niekoniecznie to będzie na pewno wszystko ogarnięte, więc no generalnie polskie szpitale, prawda? Chwilę nie ustawienia auta naprawa. Pojechałem tutaj na urazówkę, przez to, że szpital, do którego pojechałem, odesłał na, na taką urazówkę. Była to sobota w ogóle, więc wiadomo, no szpitale w sobotę to jest coś pięknego, też jakieś takie kliniki są pozamykane.
jeden.
No i tam, mimo że nie czekałem dziesięć godzin, a e, trzy i pół, no to tam przyjął taki chirurg, który zachowywał się jakby go tam, jakby nie chciał tam w ogóle być.
siedemdziesiąt. sześć prawy, pięć lewy pięć lewy zacisk.
No wiadomo, sobota, nie chce się pracować, ale jesteś gościu lekarzem, sam sobie wybrałeś taką drogę życia.
sześć lewy lewy.
A tak mnie zbadał, no, taki był wkurzony bardzo, bo tam e,
cztery lewy twardy przez długi siedemdziesiąt. Bardzo długi pięć lewo twardy.
usłyszał, co mam do powiedzenia, dał mi od razu skierowanie na zdjęcie rentgenowskie. Poszedłem na rentgen oczywiście, bo to od razu było, od razu na miejscu.
Ostrożnie długi pięć prawy przez szczyt.
Poczekałem piętnaście minut na zdjęcie.
Do pięć lewy przez dziurę.
No i odda-, no i ze zdjęciem poszedłem do, do tego chirurga z powrotem.
pięćdziesiąt pięć lewy.
Tam czekałem znowu piętnaście minut, żeby wejść do środka.
Do bardzo długi sześć prawy.
No i jak już wszedłem do środka, e, zobaczył zdjęcie i kazał mi się położyć na kozetce i mówił, żebym robił dane ćwiczenia.
I sześć lewy, i sześć lewy siedemdziesiąt prostój. I trzy lewy twardy szczytem sto.
I wiecie, tam próbowałem robić, próbowałem postępować według jego instrukcji, no ale no wiecie, jak to jest z bolącym kolanem.
Za niebieskim znakiem.
Jeszcze wtedy problem się okazał taki, że nie do końca czuję wszystko w tym kolanie.
Skręt trzy lewy. pięćdziesiąt cztery prawy twardy do długi pięć.
No i chirurg wkurwiał się na mnie za to, więc za to mu wielki chuj w dupę, że no, no jednak nie, nie zrozumiał pacjenta, tylko no wkurzał się za to, że pacjent nie jest w stanie wykonać ćwiczenia, które on, on każe zrobić.
Do wąski most pięćdziesiąt. sześć lewy zacisk do pięć, siedemdziesiąt.
No, N F Z, tak.
Ostrożnie szczyt i cztery prawy twardy przez szczyt.
E, tak to wygląda. E, no i wiecie, tam już jak wszystko było zrobione, to według niego to jest tylko obrzęk, mam to smarować maścią i, i tyle. Ale jakby co, no to masz tu jeszcze skierowanie do ortopedy.
sto. Uwaga, długie trzy lewy.
No akurat szczęście chciało wtedy, że byłem pod... E, Miałem prywatne ubezpieczenie medyczne z pracy, więc pojechałem prywatnie już do, z, z tym skierowaniem do ortopedy, żeby pokazać co i jak.
pięćdziesiąt. Trzymaj prawą przez szczyt i pięć lewy.
Kiedy on zobaczył zdjęcie, kazał mi porobić kilka ćwiczeń, oczywiście zupełnie inne podejście ortopedy.
sześć lewy, trzydzieści.
No to tak powiedział, dobra, tutaj za dużo nie widać na tym zdjęciu, skierowanie na rezonans magnetyczny kolana.
sześć prawy. cztery prawy.
To generalnie nie był mój pierwszy rezonans magnetyczny.
Do długi sześć prawy na most i długi cztery lewy zacisk. trzydzieści, długi cztery lewy przez metę.
Kiedyś miałem, kiedyś już raz miałem <laughs> rezonans magnetyczny kolana, żeby było śmiesznie tego samego, bo dawno, dawno temu miałem mały uraz. No ale wiecie, tak po tym rezonansie pojechałem na drugą wizytę do tego ortopedy. On tak zobaczył ten rezonans i te, tak tylko przypomnę, diagnoza chirurga e, to było no zwichnięcie, tak?
trzy. Start.
Tutaj lekko nadwyrężone to kolano.
I sześć lewy przez
Po zrobieniu rezonansu magnetycznego i opinii ortopedy, złamanie stawu kolanowego.
trzydzieści, trzymaj lewy.
Tak więc <laughs> no, różnica bardzo duża, prawda? Tutaj było chociaż tyle dobrego, że nie zostałem zapakowany ani w gips, ani w nic takiego.
sześć lewy i bądź i cztery lewy.
Ortopeda powiedział, że bardzo dobrze, że nic takiego nie zrobili, że to kolano powinienem ruszać, że tym kolanem powinienem próbować ruszać.
pięć prawy zacisk i skręt dwa lewy.
Złamanie nie było jakieś nie wiadomo jakie poważne, powiedział to chociaż tyle, że to, to jest typ złamania, który można na spokojnie bez gipsu mieć. E, jedyne co, no to mam chodzić o dwóch kulach. Mam stawiać tą stopę normalnie, e, chodzić, no ale mam się wspierać na kulach ze względu na to, że, e, że to kolano nie może zostać obciążone, no bo inaczej nie będzie, e, no nie wyleczy się na tyle, ile powinno. No i wiecie, tam nie byłem w stanie normalnie funkcjonować przez prawie dwa miesiące. Tyle trwało dochodzenie do siebie. Po dwóch miesiącach oczywiście tam były, tam było jeszcze kilka wizyt kontrolnych. W tym czasie cały czas siedziałem na L cztery ze względu na to, że pracę miałem taką, że musiałem nie dość, że stać, to, to jeszcze zajmować się komputerami, co z kulami byłoby kompletnie niemożliwe.
sześć lewy zacisk cztery.
Um, no i wiecie, no wszystko okej, tutaj tego.
sześć prawy zacisk
Po, po tych dwóch miesiącach to, co się stało w pracy, to jest zupełnie inna sprawa.
sześć lewy pięćdziesiąt.
Powiedzmy tylko, że zmieniłem pracę. <laughs> Po, po tym wszystkim zmieniłem pracę na trochę, troszkę gorszą, no ale pracę zmieniłem, bo trochę,
pięćdziesiąt. pięć lewy zacisk sto.
I cztery prawy otwarty.
No to powiedzmy, kolano się wyleczyło i wsadzili mi wielkiego dildosa w dupę, jak wróciłem do pracy, no <laughs> tyle. E, mniejsza, mniejsza. E, po dwóch miesiącach kolano już mogłem normalnie chodzić w miarę. Dalej mnie bolało, no bo wiadomo, złamanie stawu kolanowego to jest niesamowicie poważny, poważny uraz. E, no i dochodziłem do siebie, w tym momencie jest ok, ale powiem wam, że mniej więcej do jeszcze w tamtym roku nie byłem w stanie do końca zgiąć kolana. Tak więc, no, uważajcie na siebie, leczcie się i to też, znaczy leczcie się, to bardzo źle zabrzmiało, sprawdzajcie swój stan zdrowia, czy wszystko jest ok, bo to warto o to zadbać i też nie bądźcie, nie prowadźcie trybu życia jak ja, czyli teoretycznie no nie, nie siedźcie całymi dniami w, przy kompie, no bo był moment, że, że siedziałem całe dnie przy komputerze i wychodziłem ewentualnie trochę na boisko, ewentualnie na siłownię, ale to, to były bardzo, bardzo krótkie, e, krótkie okresy, jak to robiłem. Tak więc wygląda to jak wygląda. No generalnie e, pamiętajcie, że warto sobie czasami sprawdzić stan zdrowia, czy jest wszystko ok. No i to też tutaj jest taka, taka informacja, dlaczego między innymi po tym, teraz w tym okresie, który będzie, no nie będzie się za dużo pojawiać. Miałem nadzieję zakończyć serię, no ale przez temperatury i, i to, że musiałem zmienić z Actiona na O B S-a, też nie wiem jak wyjdzie nagranie z tego O B S-a, czy ono będzie w dobrym, w dobrej jakości.
I ostrożnie dziura. I długi dwa prawy zacisk.
Przynajmniej w przypadku wideo, w przypadku audio no jestem pewny, że będzie ok, bo sprawdzałem. A, no co, no muszę po prostu ogarnąć, czy wszystko jest ok, w szczególności, że od...
I sześć lewy i dwa prawy zacisk.
Y...
I sześć lewy otwarty, siedemdziesiąt.
Matko, jak ja tutaj cholernie źle jadę. Eee, no ale Szwecja, tak.
I sześć prawy i lewy i dwa prawy.
<laughs> Której za rajd, za którym nie przypadam. Wracając, no... Od czterech lat, od kiedy zaczęła się pan-, ta cała pandemia, no nie byłem nawet na kontroli u endokrynologa, a no teoretycznie powinno się przynajmniej raz na pół roku taką kontrolę zrobić, czy, czy wszystko jest ok, czy, czy nie trzeba jakoś dostosować leczenia.
Sześć lewy i długi trzy prawy. Do pięć prawy. Pięć lewy ostro, pięćdziesiąt. I pięć lewy zacisk do cztery ostro. pięć prawy. Do sześć prawy i lewy i dwa prawy.
Tak więc no pamiętajcie, no dbajcie o siebie, to ży- życie jest jedno, więc warto by było o nie zadbać i,
trzydzieści, długi trzy prawy zacisk. Do długi pięć lewy.
i nie przekładać innych rzeczy ponadto.
I trzy prawy otwarty długi.
No zdrowie jest najważniejsze, także Także no. Czy wy chcecie mi powiedzieć, że mimo tego, że ja aż tak wypadłem z toru, to wygram?
I sześć prawy i pięć lewy.
Ja wiem, takie...
sto prostój przez I sto.
Nagłe przejście na zupełnie inny temat, ale... Um, nie mam pojęcia, jak to wygrałem. <laughs> Naprawdę nie mam pojęcia. Dobra, słuchajcie, udało się. To jest koniec e, Złotego Pucharu cztery na cztery. <laughs> Udało się kolejny raz wygrać. Już osiemdziesiąt pięć punktów. Renault Clio V sześć. Świetne auto. Super. Ono jest chyba z napędem na dwa koła? Albo na cztery? Nie pamiętam w tym momencie. No ale mniejsza. Najwyższy Puchar Wybrzeża, no to, to może będzie w następnych dwóch odcinkach. Złoty Puchar Two Wheel Drive. No to to też dwuodcinkowe. E, tarcza four Wheel Drive, to, to będzie stosunkowo krótkie. Tak samo, nie, Mistrzostwa Rajdowych Legend będą cholernie długie. To będą aż cztery odcinki, to będą też tylko dwa. I tu z tych dwóch będą dwa, no. A później złota seria, co my tutaj mamy. Też dwa odcinki. Złoty Puchar. Dwa odcinki i diamentowa seria tutaj. Dwa odcinki i tutaj ponownie cztery. No ale to już w kolejnych filmach. Dzięki wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie ocenić. Zapraszam do komentowania. Zapraszam na wszystkie media społecznościowe, również w tym Kika najbardziej. Tam będę streamować od czasu do czasu. No i co? No, widzimy się w kolejnych filmach. Na razie i cześć!